Temat click-to-call Cloudya. Taka przyjemna funkcja systemów telefonicznych i wbrew pozorom to jest pewnie taka jedna z ważniejszych, która powoduje, że ludzie ciągle chcą używać zaawansowanych systemów telefonicznych. Od tego zwykle zaczynają. Chociaż można powiedzieć, że ta click to call też działa w telefonie, no bo jeżeli jakiś numer jest odpowiednio zaprogramowany na stronie internetowej, to pewnie telefon też to rozpozna i wykona połączenie komórkowe. Ale to samo można zrobić w telefonie stacjonarnym na większym ekranie i za pomocą myszy. Tak? Czyli jaki to system telefoniczny trzeba mieć, jakie to oprogramowanie, żeby móc kliknąć i wybrać połączenie. To jest z jednej strony takie przyjemne ułatwienie, bo odczepiamy się od numerologii, no bo jeżeli ktoś tak często pracuje z telefonem, to te numerki jednak tam przed oczami mrugają i nie jest to zbyt, zbyt przyjemne, bo jesteśmy przyzwyczajeni do takich bardziej multimedialnych narzędzi i reprezentacji i wolelibyśmy obrazki albo jakieś przynajmniej nazwy, a tutaj trzeba zapamiętywać cyfry, więc to można uniknąć zapamiętywania cyfr, bo nie trzeba będzie ich przepisywać na klawiaturę telefonu. I firmy z tego click to call zwykle zaczynają korzystać wtedy, kiedy chcą po prostu oszczędzać czas pracy swoich agentów. Jeżeli wykonują dużo kampanii wychodzących, to z jednej strony czas pracy, z drugiej strony szybkość reakcji, szybkość wybierania. To taki już klasyczny przykład firm transportowych, które korzystają z giełd transportowych, gdzie się pojawiają zlecenia i tam numerem identyfikacyjnym jest telefon komórkowy zlecającego, no i giełda to giełda, czyli kto pierwszy, ten lepszy, więc wygrywają te firmy, które mają sprawniejszy system wybierania połączeń i mogą właśnie robić click to call, tak, i szybko zadziała. Tak, czyli żeby nie przepisujemy wtedy numerów telefonów z software'u giełdy, a można po prostu kliknąć, wybrać połączenie, wyprzedzić przynajmniej niektórych konkurentów. Tak trochę w głębi, w trzech przypadkach taki click to call może zadziałać i w szczególności zadziała też z rozwiązaniem NFON Cloudya, które się nazywa NFON Cloudya CRM Connect. O tym jeszcze dwa słowa dodam. Jest w trzech przypadkach to może zadziałać. Pierwszy przypadek to jest taki, jeżeli świadomy administrator odpowiednio zaprogramował, przygotował stronę www firmy i zamiast numer telefonu, zamiast czystym tekstem są po prostu wpisywane jako link, taki z przedrostkiem tel.
To jest wtedy sygnał do wszystkich systemów, które czytają tą stronę internetową i do przeglądarek, że no, jeżeli klikniemy na ten numer, ten tutaj labelka może być oczywiście dowolna, jak to w HTTP, tak, w HTML-u. To może być nawet imię, nazwisko, tak, ale pod spodem podczepiony jest numer telefonu. Jeżeli ktoś kliknie na tą labelkę, to połączenie zostanie nawiązane i wtedy to też właśnie potrafi zrozumieć telefon komórkowy. Więc to taka pierwsza sugestia, że jeżeli coś robimy ze stronami internetowymi, to warto się zastanowić nad takim podejściem. Drugi, zaczynając od końca, idąc na koniec, drugi sposób to jest, jeżeli podobny kod jest rozumiany przez taką aplikację, już prawdziwą aplikację komputerową, i czy to baza danych, czy to CRM, czy na przykład Outlook, to wtedy kliknięcie myszą w komputerze na taki wyświetlony numer telefonu, który może właściwie w bardzo podobnej postaci być zakodowany, też spowoduje wybieranie połączenia. No i trzeci sposób, chyba najbardziej uniwersalny, najprostszy i najbardziej przeze mnie ulubiony, bo taki dosyć niezawodny, to jest to, że korzystamy z wtyczki, która znajduje numery telefonu na stronie internetowej dowolnej, nawet która nie jest dobrze przygotowana, tylko po prostu wyświetla ciągi cyfr, które sprawiają wrażenie, że są numerem telefonu. Ta aplikacja, ta wtyczka wyszukuje ten numer telefonu, podświetla, maluje słuchaweczkę i powoduje, że jeżeli klikniemy na to, co zostało podświetlone, połączenie zostanie nawiązane. I te połączenie może zostać nawiązane za pomocą bardzo różnych systemów, a w szczególności tak dla nas naturalnym to jest właśnie NFON Cloudya CRM Connect, tak to się nazywa, która jest właśnie, potrafi zrozumieć to, co ta wtyczka znalazła i potrafi wtedy nawiązać połączenie telefonu jako taki softphone. No i żeby to w ogóle można było zrobić, to trzeba tą Cloudię zainstalować. Jak pewnie wszyscy wiedzą, Cloudię można używać w wersji przeglądarkowej. Wtedy tej funkcji nie uświadczymy, nie zobaczymy. Potrzebna nam jest Cloudya w wersji Windows albo Mac, ale w wersji zainstalowanej w systemie operacyjnym. I tam na różne sposoby można znaleźć tą wersję instalacyjną. Najprościej na stronie NFONa, pliki do pobrania, Cloudya Desktop Apps, tak, i wybieramy tą wersję, która ma tutaj z CRM Connect, a nie bez CRM Connect, tak, czyli musi być to wersja, która wspiera CRM Connect na Windows, ale też na Maca. Tak, jeżeli to już zainstalujemy, to jest połowa sukcesu. Po pierwsze, Ja nie będę tego instalował, bo już mam. Mój komputer już trochę dużo rzeczy widział, więc odinstalowywanie, instalowanie nie jest dobrym pomysłem. Więc jeżeli się to zainstaluje, to widać, że Cloudya wygląda jak aplikacja Cloudya, ale ma tu X i tak dalej, czyli jest to okienko systemowe, jest to aplikacja komputerowa, telefon i tak dalej. Możemy sobie tu właśnie tu ręcznie przeklikać numer telefonu, ale nie chcemy tego zrobić. Chcemy skorzystać z funkcji click to call. Więc po zainstalowaniu mamy aplikację. W ustawieniach, jeżeli zajrzymy, to trzeba czasami trochę poczekać, żeby się wszystko nam załadowało po instalacji. Mamy dodatkową opcję CRM Connect, dostępną tylko i wyłącznie w wersji instalowalnej tej aplikacji. No i teraz trochę kuchni. Teoretycznie wszystko powinno się wydarzyć podczas instalacji z automatu, powinno się wydarzyć automatycznie, ale taka kuchnia jest potrzebna, bo żeby to CRM Connect działało, to są pewne połączenia komputerowe potrzebne pomiędzy różnymi, różnymi komponentami. I w szczególności wspominałem o tej wtyczce do przeglądarki, więc wejdźmy może do tych ustawień CRM Connect. Jeszcze raz trzeba kliknąć Open CRM Connect Configuration. Otworzyło się. Tak, czyli mamy okienko konfiguracyjne, trochę nam się zmienił język, ale dobrze. I tu właściwie interesuje nas tylko jedna rzecz, czyli ta wspomniana wtyczka do przeglądarki. I nawet jest tu pomocnik. Wtyczka do przeglądarki, jak zawsze, można taką wtyczkę pewnie pobrać ze sklepu przeglądarkowego, ale tu mamy pomocnik, Browser Extension i możemy wybrać, jak widać, cztery przeglądarki są wspierane, czyli możemy zainstalować wtyczkę w każdej z tych przeglądarek i otwarcie strony internetowej, na której będą numery telefonu. W tych przeglądarkach może pomóc nam wybierać numery telefonów. Czyli na przykład jeżeli używamy Chroma, klikamy Chrome i już jesteśmy w sklepie aplikacji Chrome. Wtyczka nazywa się Telephone Number Detection. No ja już ją mam, więc mogę tylko usunąć, ale tutaj w tym miejscu byłaby opcja pobierz, więc po prostu należy potwierdzić i tą wtyczkę zainstalować. Nic więcej tutaj się nie dzieje. Jest, oczywiście można przeczytać, co ona robi, jak wygląda i tak dalej, do czego służy. Wtyczka jest zupełnie bezpłatna i identycznie działa w tych pozostałych przeglądarkach. Tak więc żeby ta opcja z klikaniem w przeglądarce działała, to jest krok absolutnie niezbędny. Ta wtyczka po zainstalowaniu pojawia się tutaj jako taka słuchaweczka telefonu.
I można ją włączyć albo wyłączyć. Za chwilę o tym też będzie. Telephone Number Detection i funkcja ma też opcję. To jest ta kuchnia. Trzeba tutaj zajrzeć. Funkcja ma opcję i w tych opcjach warto jest się zorientować, jakiego protokołu chcę używać. Czyli na przykład protokół call to. To po instalacji powinno być wszystko zgodne, ale warto jest wiedzieć, gdzie sprawdzić, że to wszystko funkcjonuje jak należy. Czyli wtyczka skonfigurowana, nic więcej nie musimy zmieniać. Protokół call to zapisujemy, wychodzimy. Pamiętamy, że to był protokół call to. Z tego okna możemy też wyjść. Tą synchronizację warto jest wykonać z ustawieniami systemu Windows. To sobie zamkniemy. W kuchni ciąg dalszy. Krok sprawdzający. Ustawienia systemu Windows. Powinniśmy zweryfikować, czy CRM Connect będzie rozumiał te klikania aplikacji. Ustawienia Windows, aplikacje i no, interesują nas aplikacje domyślne. Aplikacje domyślne i te wspomniane protokoły. Wybierz aplikacje domyślne według protokołów. Tych protokołów tu jest bardzo dużo, nie interesują nas zupełnie, zupełnie wszystkie. Musimy znaleźć tylko ten protokół, który został wskazany we wtyczce. I jest to protokół call to. I to, co powinniśmy sprawdzić, to to, czy rzeczywiście protokół call to wywoływany przez wtyczkę jest rozumiany przez naszą aplikację CRM Connect. Jeżeli jest, to jest w porządku, jeżeli nie, no to trzeba by ją tutaj wyklikać. Podobnie, że ten protokół stron internetowych, tu możemy sobie trochę się pokusić o, jako ekspert komputerowy, no przewijaj się, tak już to działa. Możemy sobie na tej liście poszukać jeszcze tego protokołu webowego do telefonów TEL i podobnie podłączyć CRM Connect do protokołu TEL, który byłby rozumiany przez inne aplikacje i strony internetowe. Ale podstawą dla nas jest ten protokół call to, który jest zrozumiany przez naszą wtyczkę do klikania. Tutaj wszystko jest w porządku, jest ustawione jak należy, więc możemy stąd swobodnie Opuścić tę konfigurację, wrócić do tak naprawdę Cloudya i ponieważ ta konfiguracja jest zapisana, możemy zupełnie swobodnie zacząć z tym pracować. Żeby to wszystko zweryfikować, musimy sobie znaleźć jakąś stronę internetową. Tak, na przykład ja zawsze przy rozmowach o CRM Connect uruchamiam naszą własną stronę internetową i zakładkę z kontaktami, bo tutaj mam po prostu wyćwiczone numery telefonów, nasze firmowe. To jest okienko przeglądarki Chrome i tutaj mamy ponownie tą słuchaweczkę, która jest oznaczona na zielono, czyli w tej chwili działa. Numery zostały na stronie znalezione, podświetlone ze słuchaweczką, ale proszę zauważyć, że też na przykład numer NIP został znaleziony jako numer telefonu. Tak jak powiedziałem, wtyczka wyszukuje po prostu ciągi cyfr, nie do końca wie, co autor miał na myśli, więc trzeba jakąś świadomość zachować, żeby nie próbować wybierać połączeń na numer NIP. No ale to, co jest numerem telefonu, to potrafimy rozpoznać i potrafimy kliknąć i zadzwonić. I widać od razu, że tu kliknąłem, a Cloudya natychmiast zaczęła połączenie telefoniczne wybierać, czyli jest od razu zestawiane. Samo połączenie nas nie interesuje, no ale działa, tak? Nawet dzwoni też do mnie, sam do siebie. Więc jeszcze raz, klikam na dowolny numer telefonu i błyskawicznie, ułamek sekundy, Cloudya wybiera to połączenie. Czyli tu zadziałał taki ciąg zdarzeń. Klikam, wtyczka wywołuje protokół call to, protokół call to rozmawia z systemem Windows, który wie, że należy przekazać te informacje o kliknięciu do aplikacji. I aplikacja Cloudya nawiązuje połączenie. Cała technika taka dosyć Windowsowa, czyli skomplikowana, ale działa. Tak? Działa i jest zweryfikowana. Tak? Powiedziałem, że klikać tu można, można tą wtyczkę wyłączyć i wtedy z automatu słuchaweczka znika, czyli widać, że winowajcą tego całego podświetlania jest ta wtyczka. To jest przydatne, no, chociażby z tego powodu, że czasami to podświetlenie, ta słuchaweczka coś tam zaczyna zasłaniać na stronie internetowej, chcemy mieć święty spokój i żeby nam to nic nie przeszkadzało, więc wtyczkę można na moment wyłączyć, tak? No i podobnie cały czas te opcje tutaj się znajdują, więc w ramach jakichś problemów, to poszukiwania kłopotów, to zawsze można tu sobie zweryfikować, czy na pewno nikt nam nie podmienił tego wywołanego protokołu.
Cała operacja zadziałała i mimo takiego dosyć długiego opowiadania, to nie było zbyt skomplikowane. Możemy to zresztą spróbować podsumować jeszcze w punktach. Tak, czyli po pierwsze to mieliśmy instalację Cloudya, czyli pobrać wersję CRM Connect i ta aplikacja ma jeszcze taką zaletę, że jest po prostu aplikacją, tak, czyli ciężej ją zamknąć, nie jest związana z oknem przeglądarki, czyli w takiej codziennej pracy telefonicznej jest to stabilniejsze rozwiązanie. Może działać w tle. Sprawdzamy ustawienia Windows, czy ten protokół call to nam się podłączył do CRM Connect. Pobieramy wtyczkę, czy ze sklepu aplikacji, czy z wnętrza aplikacji Cloudya w ustawieniach wybieramy przeglądarkę. Oczywiście, jeżeli ktoś używa więcej niż jedną przeglądarkę, można pobrać wszystkie cztery wtyczki, tak, żeby każda przeglądarka była wyposażona w tą wtyczkę. To będzie działać identycznie. Tak, pobieramy wtyczkę, sprawdzamy konfigurację wtyczki, call to, reszta może zostać, czyli słuchaweczka, opcje, call to. I dzwonimy. W przyszłym tygodniu będzie też krótki instruktaż dla używających rozwiązań telefonicznych, rozwiązań sprzętowych, czyli jak ten telefon w systemie NFON Cloudya uruchomić szybko i sprawnie.